Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Emil z kanału EmStarcraft i M S S C dwa T V streamu. Witam wszystkich serdecznie na czacie, którzy dopiero do nas dołączyli. Witam wszystkich serdecznie na YouTubie, którzy tam gdzieś oglądają tego replaya, bo najprawdopodobniej to zostanie nagrane. No i witam też dwóch graczy po lewej stronie, Nom Giantt, Giantt, niech będzie jego przeciwnikiem, natomiast jest Acer Nerchio, gracz z Polski, jakby ktoś nie wiedział, który rok temu zdał maturę, teraz jest chyba na studiach, czy dziennych, czy zaocznych, czy wieczorowych. Tego nie mam najmniejszego pojęcia, ale jeden z najlepiej zarabiających polskich graczy obok Many. To jest pewne, chociaż Mana w tym roku trochę mniej pogrywał, z tego względu, że z tego względu, że y, matura, te matura przed nim, y, zdaje właśnie maturę, więc to jest lekka lipa. Podobno Mana powiedział, że bierze wolne na rok i ma grać zawodowo, że się tak wyrażę. To może być bardzo ciekawe, jak przejdzie na full time grę, gdyż on i tak jest naprawdę świetny. Jak będzie miał czas, żeby trenować, to będzie po prostu totalną, totalną imbą. Innego po prostu tutaj określenia na niego nie będę miał w takim momencie. Jeżeli natomiast chodzi o ten finał, to jest N O M, N O M Asset Tournament numer jeden. Co tydzień ma być taki, jeżeli się nie mylę. I w puli jest sto pięćdziesiąt dolarów za pierwsze miejsce, jest tych dolarów siedemdziesiąt pięć, za drugie natomiast mamy pięćdziesiąt, za trzecie dwadzieścia pięć i już Nerchio w takim wypadku zarobił sobie pięćdziesiąt dolarów, czyli sto pięćdziesiąt złotych dzisiaj ma i na pewno jest szczęśliwy z tego powodu. Będą Bane'y, będą Bane'y, tutaj nic innego nie widzę jak Bane'y z jego strony, chyba że zobaczymy ekspansję. <laughs> No ale nie, tak na poważnie myślę, że Nerchio będzie chciał to szybciej zakończyć. Widzimy, że jego przeciwnik zaczął od ekonomicznego buildu, na początku hatcherka, potem dopiero spawning pool i ekstraktor. To jest ryzykowne, cztery lingi już w drodze. No hatch first jest bardzo często ryzykowną zagrywką, ale czyżby tutaj się Polak szykował na expa? Chyba tak. Co jest jednak ciekawe, będzie... Yy, tak, B O trzy. Będzie, <laughs> i teraz pytanie, no to stawiam ekspansję jak B O trzy. Yy, będzie mógł, będzie mógł trochę go tutaj pomęczyć, lekko tam podźgać. Ym, <laughs> tak, B O trzy, B O pięć, boring. Queen już wyskoczył, no szybciej będą te larwy, z drugiej strony u Nerchia szybciej będą te drony też wyskakiwać. Jest już haczerka u przeciwnika, dwa Queeny w drodze. No i teraz co wykombinuje Polak? Zobaczmy, czy zbiera gaz, zbiera z jednej, jedną dronką tylko gaz. On bardzo często to robi, jak uzbiera setkę, potem zabiera dwie dronki z gazu. Będzie miał po prostu potem gaz jak coś szybciej trochę na te roache pierwsze, szybciej na pierwsze, do, też na Baneling Nest. No i tutaj y, y, się coś nie wyszło, czyżby stracił y, Czyżby Polak stracił? Oj, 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 stracił cztery jednostki, stracił lingi. Chyba nie upilnował ich zbyt dobrze, to naprawdę kosztuje drogo, bo nie ma kolejnych lingów. Ma królową, która gdzieś tutaj będzie się chciała zaraz bronić, to może być mały problem, strata tych queenów cztery, pięć. Ale szkoda, że on teraz nie atakował jego przeciwnik. Naprawdę wielka szkoda, bo mógłby coś tutaj więcej zrobić. No i jest Baneling Nest już w drodze, żeby się bronić przed tymi pierwszymi lingami. Nie rozumiem, dlaczego on się tutaj wycofuje teraz. Dwa spajny do obrony. Czyżby on zeskautował? Nie, nie zeskautował przeciwnika. Tak naprawdę dużo nie wie. Wie, że jest tylko ekspansja. Nie wie jednak timingu tej ekspansji do końca. Lingi na speedzie za chwilę już yy, są na tym speedzie lingi. Już y, lingi są i no teraz będą mogły spróbować się dostać do środka. Tutaj się na pewno Bane'y za łatwo nie dostaną z powodu tych dwóch spine'ów. Evolution Chamber jeszcze jako tutaj taki wall-in. No bardzo fajnie, tu będzie miał Polak problem. No chyba że te Baneling Nest będzie na zasadzie obrony tylko, bo do ataku to nie da rady tak naprawdę nic tutaj zrobić. Jakiś Bane, proszę pana, czy jeden by się przydał? Chyba nie chce pokazać, jaką ma technologię, dlatego nie robi Bane'ów. Czy da radę otoczyć? Kto na tym wyjdzie lepiej? Chyba Polak na to wygląda, że tak policzył. Lepiej tutaj Giantt i się wycofał, bo nie ma sensu walczyć. Za chwilę Spine tutaj wspomogą go, no i będziemy mieli jeszcze tutaj trochę takiego oczekiwania. Jest Roach Warren, więc szybkie przejście w Roache tutaj ze strony zielonego zerga. Dobrze, ale gdzie jest ten Roach Warren? Czy jestem jeszcze? Jest tutaj z tyłu. Też fajne umiejscowienie, żeby lingi i Bane'y nie mogły obiec, żeby wszystko musiało jak najbliżej Spine'a się przedostać. W tym momencie podwójny gaz, tutaj też jest gaz, czyżby tak, wszystko wskazuje na to, że Polak będzie chciał polat, latać sobie, już stawia te spajny, więcej by się ich tutaj przydało mimo wszystko. Przede wszystkim jednak musi skautować, musi znać timing swojego przeciwnika, co on kombinuje. Kolejny, tutaj widzę, że spine się przeszedł. Jeżeli będzie wiedział, że są te roache, będzie też wiedział mniej więcej kiedy, w którym momencie postawić, postawić dodatkowe spajny, żeby czuć się zabezpieczonym. Na pewno spajny będą musiały być postawione w momencie, w którym będzie chciał latać. Jak już będą mutale leciały do bazy przeciwnika, spajny wtedy są od razu potrzebne, bo przeciwnik rzuca wszystko, co ma. I teraz próbuje zeskautować Nerchio. Czy zobaczył te... Nie, dalej nie widział. Dalej nie widział, że jest Roach Warren. Dalej nic nie wie tak naprawdę. A tych Roachy za, na razie też nie widać. Jest za to plus jeden do ataku, więc lingi będą na dwa strzały, nie na trzy, jak do tej pory. No tu jeszcze uwaga, no byłoby szkoda, żeby Bane wybuchł. Udało się. Dźgnął raz i ma jedną zabitą jednostkę na koncie. Expa w drodze, tak samo jak i w drodze jest Spire, więc są również mutale.
Zobaczmy, co tutaj dalej jest. No, więcej tych spine'ów. No i poza tym jeszcze jedna sprawa, tu by się przydał jakiś typ wallina, bo jeżeli dużo roachy przejdzie i nie da rady złapać tej przeciwnika tym wszystkim Nerchio, to wtedy no, roache przebiegną sobie do bazy i będzie po zabawie. Już jest Giantt, zaczyna od skautowania, ładnie to wszystko przypilnuje, pierwsze lingi biegną, żeby tej ekspansję przyblokować, raczej nie dadzą rady nic takiego zrobić, niech o tym zapomną, jeszcze zostały złapane, więc cały oddział padnie. Problemem może być to, że jest Infestation Pit, więc infestory i roache będą dawały dużą przewagę tak naprawdę temu graczowi, gdyż no za mało może być tak naprawdę, za mało może być wszystkich mutali, żeby one były w stanie cokolwiek zrobić. No i Nerchio rusza teraz do ataku, będzie chciał przejąć X P, mógłby spróbować, ale to jest, zaatakować X P to jest jednak zbyt ryzykowne, tu jest plus jeden do ataku, upgrade'ów zero, nie da rady przyblokować tej ekspansji za żadne skarby. Za to może spróbować tutaj wbić się do przeciwnika. I co ważne, postraszyć go. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć overlordów może teraz oberwać. Oberwać od tych mutali, są spory poustawiane. No jest dosyć dużo tych sporów, więc tutaj nie będzie żadnego harasu. Zbliżają się mutaliski, ale ta ekspansja może oberwać i to oberwie nawet bardzo mocno. Zostanie przyblokowana. Oczywiście roache będą zmuszone do ucieczki. O, właśnie w tym momencie. I to jest dobra chwila, żeby zaatakować w międzyczasie roache Gianta już się szykują, on chyba ma speeda, tak szybko biegnie. Tu nie ma nic do obrony i roache się teraz ruszyły. Trzeba się będzie tutaj bronić, czy da radę. Roach Warren już w drodze, kolejne mutale się zbliżają, ale mutaliski nie są zbyt dobre. Czy są dobre na roache w dużych ilościach, ale trochę to potrwa, zanim to wszystko zostanie zabite. Już lingi się zbliżają, za chwilę będą łapać. Już obgoniły przeciwnika, są tutaj te upgrade, oczywiście plus jeden do ataku na roachach, ale to trochę jest ilościowo po prostu za mało. No i dał radę Polak się wybronić, ma swoje roache w drodze. Co jest ważne, zablokował tą ekspansję i to jest tak naprawdę najważniejsze, że będzie do przodu z ekonomią już za chwilę. Giantt będzie przechodził dalej, będzie rozprzestrzeniał creep, żeby tylko te spore crawlery mogły podejść. Co tu się dzieje? A, biedna królowa obrywa. No i trzeba uważać przede wszystkim na te infestory, dać się złapać infestorom przez mutale i przez lingi. To jest e, tragedia, bo można przegrać cały mecz przez to tak naprawdę. Plusem tych mutali oczywiście jest to, że udało się złapać e, tyle overlordów, ile się tylko da. Upgrade'y już powinny być w drodze, są, plus jeden do ataku, jest range attack, jest melee attack, więc będzie się tutaj, no, w upgrade'y idzie, wie, że musi iść, wie, że jest w plecy, jest speed dla Roachy, dla Polaka, no tutaj Giantt spokojnie podchodzi, będzie chciał to wszystko zabezpieczyć.
Czy da radę? No infestory na razie chcą pilnować tego. Polak ma totalną aktualnie kontrolę nad mapą. Zerg nie może wyjść, jeżeli Zerg ten zielony Zerg nie może wyjść. Jeżeli zielony Zerg spróbowałby się wydostać, ileż tych queenów? Artyleria, chodząca artyleria przeciwlotnicza. Jeżeli Zerg spróbowałby wyjść teraz, musiałby zostawić bazę. Jeżeli by zostawił bazę, no to do środka by się wbiły te wszystkie mutaliski tak naprawdę. Kamienie tutaj gdzieś atakuje? Nie, roache jakieś próbowały się przecisnąć. Bym się w sumie śmiał, gdyby Nerchio spróbował przejść do Broodlordów, to też byłaby w sumie dobra decyzja moim zdaniem. Mógłby tutaj spróbować, ma przecież już ma Spire, więc Broodlordy też by się tutaj przydały. Hydralisk Den ze strony tutaj gra, tego drugiego gracza, no Hydrale, Roache, Infestory, cała armia, która jest potrzebna, żeby z, przy, pokonać przeciwnika. Więc tu będzie najważniejsza tak naprawdę ekonomia, z tego względu, że no Polak będzie mógł szybko do, zmienić to, co ma, tylko musi mieć lepsze makro. Gdyby się przydało, żeby jednak tymi mutalami mógł jeszcze tutaj coś poniszczyć, gdzieś wlecieć, cokolwiek zrobić. Na siłę mógłby wlecieć tutaj z tyłu do bazy. O, przyblokował creep przynajmniej. Na siłę mógłby wlecieć do bazy z tyłu, ustawić się, rozwalić Infestation Pit i Hydralisk Den tak naprawdę. To nie byłyby wielkie szkody, nie byłyby wielkie straty. Już są roache dla Polaka, już są infestory. No te, pamiętajmy, że te mutale będą zajmować, kiedy dojdzie do walki na limitach, będzie już e, mutaliski będą zajmowały trochę tych limitów, a one się nie nadają tak naprawdę do walki przeciwko hydrom, przeciwko fangalom. To będzie jedna wielka rzeźnia. E, królowe chodzą, pilnują tych infestorów, bo mógłby na siłę jeszcze tutaj Polak wysyłać po dwa na przykład, po dwa mutaliski że i wymuszać fangale, czy nawet pojedyncze mutale, żeby wrzucić fangale, dlatego królowe się trzymają tutaj tego tak kurczowo. No i zawsze trzeba latać, kombinować. Widzimy, że zero nowych mutali ze strony Polaka, to jest totalnie nieopłacalne. Lata tym overseerem, próbuje zniszczyć creep. To się jeszcze roache nawet zakopały, jest już baro. No Polak musi uważać, bo ta armia, która idzie w jego stronę, jest chyba pod, no zobaczmy, trzydzieści osiem, dwadzieścia siedem, sześć, no hydraliski, właśnie szesnaście hydralisków. Problemem mogą być te wszystkie hydrale. Niby armia jest taka sama, upgrade'y dwa jeden, u tu jest jeden zero, więc upgrade'y Polakowi są potrzebne. Zaraz będzie miał te dwa jeden, ale czy doczeka tego cudownego momentu? Będzie mógł się bronić dzięki tym spinom. Sami widzicie, że creep rozprzestrzenia tylko dzięki tutaj overseerom, no i nie może dać się złapać przez fangale. Tutaj powinien Giantt uważać totalnie, są spiny, więc jest ta jakaś obrona. W międzyczasie mutaliski wlatują do bazy od tyłu, pięknie, no i teraz co by tutaj przypolować, co by tutaj zrobić, więc ekonomia zaraz mogła oberwać, więc Haras był, czy da radę? Teraz Piękna bitwa, Infested Terranie rzuceni, fangale są rzucane na jednej i drugiej stronie, jednak spiny robią sobie, roache nie walczą. Czemu te roache nie walczą? Na Boga jednego one powinny walczyć. Mutale no zwalniają limit, a roache stały, no chciał chyba, że na tych spinach się wszystko rozbiło. Jeszcze fangale są rzucane. Jak to z tego wyjdzie? dwanaście, no zbyt dużo tych jednostek tak naprawdę nie dał rady zabić teraz Nerchio. Udało się przegonić jednak, ale stracił tą expę. No i przejdziemy do takiej zwykłej gry, powiedzmy sobie zwykłej armii będą takie same, kto będzie po prostu silniejszy. Upgrade'y takie same już są teraz, dokładnie. I jest jednak przewaga jednej haczerki tutaj yy, dla Gianta, to jest, to może być dosyć dużo ta jedna haczerka. Tu no nie zrobił wielkich szkód, szkoda, nie próbował w sumie niszczyć budynków, bo też nie byłoby to sensu, bo królowe miały możliwość oczywiście transfuzji. No i mamy teraz większą bitwę na samym środku. Pierwszy fungal był, dużo nie straciliśmy, upgrade'y dokładnie takie same, ale Polak miał fang, możliwość rzucenia fungali i to mu daje bardzo dużo. Już królowe idą teraz do boju, będą próbowały tutaj jakoś pomóc, czy da radę. Podszedł pierwszy infestor, będą teraz rzucały te fangale i no, dał radę, no i ekspansja zostanie za chwilę przyblokowana. Queeny się zbliżają, transfuzja to oczywiście będzie bardzo potężna. Double expand ze strony Polaka, no i coraz większa armia tu się zbliża. Roache i infestory, stary, dobre, ro u, jeden fungal, ale niezbyt udany, złapał tylko trzy roache. I kolejny fungal, znowu źle udany, musi być Giantt wściekły, dwa złe fangale. Oj, to nie tak powinno to wszystko wyglądać, powinno być całe armie łapane, ale Polak świetnie teraz podzielił swoją armię, nie trzyma jej w jednym miejscu, no i zamyka przeciwnika w, w jego bazie. W międzyczasie już tutaj widzimy, spiny będą porozstawiane, nowe pobudowane, żeby się tam zabezpieczać. Jak zabezpieczy tą ekspansję, będzie mógł się wycofać w spokoju do siebie, no i dalej mikrować, dalej makrować. Upgrade'y widzimy, że idą w górę hydraliski. Pamiętajmy, że hydrale, infestory i roache są zawsze trochę mocniejsze od roachy infestorów oraz, yy, oraz yy, no, roachy infestorów, jednak na trzech bazach nie da rady, na trzech gaz bazach, a dokładnie na sześciu gazach nie da rady Giantt iść w i hydry, i w infestory w odpowiedniej ilości. Potrzebuje jeszcze z dwóch gazów, nawet nie expy, a dwóch gazów. Osiem gazów jest tutaj po prostu potrzebnych, żeby to dobrze produkować. Changelingi przechodzą, przedostają się jak szalone. Za chwilę będą skautować to wszystko. Jak tam upgrade zaraz będzie dwa dwa, będzie wyglądał tak samo. No i Polak szybciej przechodzi w Hive. E, powiem wam szczerze, myślałem, że to szyb-, szybciej ten mecz się zakończy. Z V Z zwykle kończy się w tych, no, często się kończy w tych pierwszych dziesięciu minutach bane'ami.
Jak się szaleje, o proszę, Changeling oberwał, żadnych tutaj lingów nie było, więc łatwo może go było wypatrzeć. No i limit Polaka już jest. Teraz tylko overseery podlatują, żeby coś się tutaj nie zakopało. Będzie chciał wejść, da radę pięknie wejść, całą armią wejdzie, zanim podejdzie Giantt. No i tu będzie problem dla tego gracza, bo chyba zostanie złapany. Oj, nie wiem, czy Nerchio dobrze zrobił, tak wchodząc z dwóch stron, teraz musi walczyć. Hydraliski go tutaj załatwiają, inwestory muszą rzucać fangale i szykować się jak coś do ucieczki. Upgrade'y są dwa dwa z jednej i z drugiej strony rozciągnął się Polak chyba trochę za mocno. Przeciwnik go ładnie tutaj złapał, pochował się Nerchio, widzi, że ma przechlapane i ucieka. Czy da radę tutaj coś jeszcze zrobić przeciw Nerchio? No nawet ładnie mu to wszystko idzie. Yy, skończyła mu się tutaj chyba energia, dlatego się wycofał, tak też jest, ale ładnie z tego wyszedł tak naprawdę. Mimo że jego armia była rozciągnięta, trzydzieści roachy już jest w drodze, to już jest pozamiatane chyba, zobaczmy te supply'e dwukrotnie większe dla Polaka. To nie jest chyba pozamiatane, to jest na sto procent pozamiatane, ekspansja zostanie zaraz zniszczona. Nic, po prostu nic z tego wszystkiego nie zostanie i będziemy przechodzić do kolejnej gry B O trzy do dwóch wygranych, jeden do zera dla Polaka.